Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy. Moi drodzy, obok mnie tutaj w, w kąciku jest Sebastian, e, zwany również Ignacym w Tańcu z Gwiazdami, sobie dzisiaj siedzimy e, i nagrywamy ostatni odcinek.
Dzień dobry.
Myśleliśmy, że nagramy dwa quizy, no niestety nam się nie udało. E, więc co, lecimy, słuchajcie, lecimy od nowa, e, albo od nowa, z nowym quizem, e, więc co, podane są nazwy kanałów, wszystkie kanały wykorzystane w tym quizie mają ponad jeden milion subów, ranking youtuberów z A P News, dane subskrybentów na piętnastego czerwca, mogą się różnić ze stanem faktycznym. Okej, może nie będzie aż tak tragicznie.
Dobra.
To co? Lecimy. Dobra, Blowek.
Karol.
Karol Gązwa.
Nie, bo to...
A! O!
Oj, wpisał wszystkich!
Dobra, Stu to jest...
Stewart.
Tak. Rezigiusz to jest Remigiusz. To jest dwóch Remigiuszów. S A to jest Sylwester.
Sylwester. Sebastian Wardęga.
Sy tak. Abstrahuję.
Czarek.
Czarek.
Robert.
A.
Cezary Robert.
Robert. I, i e, Masny to jest e, Rafał Masny.
Rafał.
Tak. Naruciak to jest Karol...
Adam.
Adam. Adam, Adam.
Adam.
Planeta Faktów to jest... E,
Ten gość od Police Sausage?
Jacek? Jacek.
Tak.
Pięć sposobów. To jest tak, Klamer to jest...
Ja ich zupełnie nie znam po imionach.
Poczekaj, ja będę tak. Ich, oni są... Mm, Tomasz e, jest... E, Jezu. Ja ich wszystkich mam na Facebooku, ale nie pamiętam.
No, ja, ja, ja nie znam zupełnie chłopaków.
Czekaj. Klamer to jest... Jezu. Ma, Marcin. Eee...
<laughs> Marcin Malczyński, ciekawe jak ma na imię.
No, dobra, i Samu to będzie Szymon. E, Izak Live to jest Piotr.
<laughs> Piotr. Multi to jest...
E, Michał.
Tak.
E, Beksy to jest Ola, Aleksandra pewnie.
Nadia i Ola.
E, Nadia. Fit Lovers to jest Pamela, Mateusz.
Pamela i Mateusz.
Okej.
Agnieszka Grzelak Vlog. Jak może mieć na imię, zastanówmy się.
Może Andrzej. O, pa!
<laughs> Śmiechawa T V.
Jest Śmiechawa. Nie, to Agnieszka.
Ewa chyba jest Red Lipstick Monster?
Ewa, tak, Ewa jest. Dobra, pójdźmy tu jeszcze do góry. D J Parasite to jest, on jest...
Dobra. Zabij mnie.
Poczekaj.
Pawlak ma na...
Pawlak nazwisko.
Pawlak na nazwisko. <laughs> Co pasuje do nazwiska Pawlak?
On nie jest Adam, czekaj.
Nie, na pewno nie. O kurde.
On na Facebooku ma tak dwuczłonowe. Coś tam, coś tam Pawlak.
Tak, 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 poczekaj.
Mhm.
Mm. Szymon nie.
Nie wiem, Szymon był zresztą.
Był Szymon.
Dobra, pójdźmy to co wiemy. Niekrytego pamiętasz, jak się nazywa?
Nie, zupełnie.
Nie pamiętam. Royson to jest, Boże, Patryk.
Patryk Rojewski.
E, Łukasz.
Łukasz Samoń.
E, Paweł.
Paweł.
E, to jest Sergiusz.
Denis Trudniak to jest Sergiusz, tak.
Kaluch.
Kaluch? Nie mam pojęcia.
A S K K F?
Nie mam pojęcia.
E, poczekaj, ja sobie muszę przypomnieć.
Mandzio by ci powiedział pewnie.
Dobra, Jan tu jest jeszcze. Z K K F to był...
Tak. Ale spon, dobra, sponków masz Paulina. Masz chyba Dakana?
Czekaj, Win? Nie wiem, jak oni są, Ponki. Z dupy tak, to jest Maciej jeszcze. O, Maciej jest niekryty krytyk. Maciek Frączak. O, Maciek Frączak on chyba był, tak.
Maciej, tak, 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 tak.
Lisowski to był?
Lisowski? Nie mam pojęcia też.
Mi się wyświetlało chyba w propozycjach znajomych. Z Ponków? Poczekaj, Dakan jak ma na imię?
O kurde.
Ej, myślałem, że to będzie łatwiejszy quiz, tak o wiele łatwiejszy.
No. To powinien być szwagier, nie? Antek. Antoni? On się naprawdę nazywa Antoni?
Nie mam pojęcia. O, nazywa się.
<laughs> Adbuster to jest... Y... Paweł? Nie.
Nie, poczekaj. Hoffman.
Marek.
Tak.
Marek. Dziwne, że tu nie ma w ogóle tych Kruszwilów, czy jakoś pominęliśmy to? Ciekawe.
Nie ma chyba. Ale masz, dobra, Igor Ignacy to...
No to Igor. Igor Ignacy. Martin, to jest Martin.
Martin. Tak.
Tak.
Trener Krzysztof.
Krzysztof.
Dawid Frank, no to Dawid.
Wertes to jest...
Wercyn.
Boże. Mamy się w znajomych, znamy się. Jezus Maria. To przypał straszny jest.
Ale przypał Ignacy. No, przepraszamy, przepraszamy. Ale patrz, Dominik Kupicki ma na imię Dominik, to ci mogę zdradzić.
Nazwiska pamiętam. No, dzięki. E, Meduza? Jak miał na imię?
Zadymka, nie mam pojęcia.
Nie, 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 poczekaj, było ostatnio teraz na gali. Mówili jego z imieniem.
Na gali było. Krzy, krzyż, nie, poczekaj, było. A Dezy, jak ma na imię?
Dezy. No ja wiem, ale no on ma chyba taki alias, ale tu jest chyba poda- on chyba podaje tak.
Dezyderiusz. Dezydery, no.
Podaje. Szparagi to jest Natalia.
Jest chyba Natalia i Karolina?
Karolina, tak. Wibrosiów wszystkich kojarzysz? Dobra, to jest Magdalena.
Mm. Nie, Wibrosów nie kojarzę wszystkich.
O, Magdalena. Dobra.
Ale... A Wojan to Wojtek? Wojciech, o, no i chodziło mi o Wibrosów, oczywiście, że tak.
O, Wojciech ostatni. No tak, Disowski. A były jakieś Kuby, Jakuby? Kuba? Albo Jakub? Myślę, że może być. Ty, ale patrz, to nie ma działowego na przykład.
Jest, w lewym dolnym rogu.
Był? Gdzie był działowy? O, jest. Pa. No, ciekawe kto, nie? Eee... Meduza.
Ej, ale Ponków, jest czwórka Ponków? Są tam, jest tam, są, są dwie dziewczyny.
A, Wiktor był Mrozik. Wiktor Mrozik.
Ale teraz chyba go nie ma.
Ale nie wiem.
To jest nieaktualne wtedy chyba, nie?
No to wtedy jest to nieaktualne, to prawda.
Bo masz wtedy Dakana, byś musiał wpisać do Ponków. A Dakan jak ma na imię?
Dakan. Nie pamiętam. Barański, on ma chyba. Grzegorz Barański.
Grzegorz, tak. Będzie jakiś Grzegorz, no.
Tak, Grzegorz.
To są stare Ponki w takim razie.
Grzegorz, no to tam była ta jeszcze...
Yy, ta dziewczyna, co ma teraz kanał o grach chyba nawet.
Co on później miała ten nie czy Dominika?
Dominika.
Tak, to są stare ponki w takim razie.
To są stare Ponki.
I Win jak miał na imię? On miał ksywę Win.
Nie mam w ogóle pojęcia. Bez szans.
Hmm, nie wiem.
A S K K F to... Inaczej, D J Palasite mi nie daje strasznie spokoju.
No, spokoju. Artur. Nie.
Co? A, <laughs> ale, ale...
To jest jego drugie imię. To jest jego drugie imię. Coś tam Artur Pawlak. On ma tak poda.
Daniel!
Daniel. Dobra, dobra.
O, mamy to. Ale zobacz, Artur do topowa dycha wpadł i pięć sposobów na.
Aha. Tak, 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 dobra.
Jakie są jeszcze imiona męskie? Strzelajmy.
No ja myślałem, że będzie Jakub jakiś, albo...
<laughs> Wpisz jakiś Sebastian, co ma milion subów. Nie ma pewnie. O, no i dzień dobry.
Jest, Seba, jest faktycznie jeden z nich, to jest Seba.
No i dzień dobry.
To poczekaj, kogo z nich mamy? To jest ten Klamer, to jest To jest Sztaba. Artur, to, Tomek to jest, Boże, Tomasz Obara ma nazwisko, Artur, nie pamiętam nazwiska. I brakuje mi jeszcze jednego. Artur to jest chyba ten najmniejszy, najniższy w sensie. Jeszcze jednego od nich brakuje.
Ej, ale teraz już bez wstydu, jak tak wpisaliśmy.
No, no.
Bo wcześniej to się bałem, że już koniec i że po nas.
No. Kurde, że meduzy nie możemy skojarzyć.
No, ale bo, meduz, bo Meduza to jest, no, meduska, siu, siu, siu i jakby, no nie, nie, nie mówisz o niego po imieniu, nie?
Meduska. Kurde. Nie, no teraz on jeszcze był akurat, wiesz, właśnie przy tym, przy, przy gali, bo jego imię się pojawiało.
No. Tak, tak. A jest jakiś Piotr?
Jezu, Werteza, nim, tu tak mi nie daje spokoju. Piotr? Był Piotr.
Dobra.
Mm. Chyba był Andrzej, nie?
Andrzeju, nie denerwuj się.
A.
Damian, Daniel, był.
Był Daniel. A.
A jak S K K F ma na imię? Nie mam pojęcia. Jan, Jakub.
On ma też jakoś tak aliasa ma takiego zbudowanego, tak jak Dezy ma.
Tak? Okej.
On ma jakoś inaczej podany.
Kaluch? Może Kacper? W sensie...
Nie wiem.
Cokolwiek. Ej, siedmiu nie zgadliśmy?
No.
Jak to siedmiu? Czyli dwa.
Wertes to nie był... Olek nie, czekaj.
Pąków, Lisowski, Wertes, Meduza.
Mamy siedmiu, no. Siedmiu nie mamy.
No. No dobra, to już jest ten, to już jest... Nie jest źle.
Czekaj, Wertes, kurde, nazwisko, Kwaśniewski on jest, tak?
Rafał pasuje.
Nie, nie jest Rafał.
A jest już jakiś Rafał, dobra, był.
Boże. No był masny Rafał.
To, że w ogóle udało nam się wpisać nieprzygotowanych yy, przez przypadek <laughs> totalnie.
Co nie? Wszystkich? <laughs> Nie mam pojęcia, nie wiedziałbym nawet.
No są nowi, tak, nowe, nowe pokolenie.
Ale patrz, są te same imiona, co był ten Cezary Rafał Robert. <laughs> Nie wiem.
To chyba coś nie gra, tak.
Coś nie gra może.
No.
Albo że twórcy, że oni stworzyli ten kanał, nie wiem.
To, że nie stworzyli, no ale to...
No to było dziwne dosyć.
Tych starych nieprzygotowanych moglibyśmy pisać, tam była Maja, był Gruby.
No. Ty oglądałeś ich? Tych nieprzygotowanych?
Pierwsze kilka odcinków oglądałem, no.
Tak? Ja nie, nie oglądałem. Kurde, Wertes, Boże, jak mi przykro.
No. Na Facebooku będę napisać, no siema mordo.
No.
Teraz już wiem, jak masz na imię, bo mi się wyświetliło na Facebooku.
Ale ja go mam znajomych, o Jezu.
<laughs>
Że jest tak, że on ma nawet w ogóle dzieciaka bardzo blisko jeszcze mnie i nasze żony się w ogóle wymieniały jeszcze informacjami i tak dalej.
O nie! O nie!
Więc to jest straszny przyps.
Ten moment, kiedy wymieniasz się z kimś zdjęciami swojego dziecka, ale nie wiesz, jak on na imię nawet.
Tak.
Bo na imprezie zapomnieć to spoko, ale jak już...
Ale bo jakby wiesz, do większości ludzi mówisz po ksywkach, w szczególności tych, których znasz, nie? A Wertesa znam i zawsze do niego mówiłem per Wertes, nigdy, nigdy nie mówiłem do niego inaczej.
Dla mnie Meduza jest tym gościem, co do niego mówisz Meduza, Meduska i tak dalej, że jakby nie mówisz, nie mówisz do niego po imieniu.
Aha.
Ale on walczył, czekaj, on walczył z tym Knaziem.
Tak.
Ten Knaziu miał jakoś na imię też, to kurde no.
Clown, a za nazwisko miał z Koszalina. <laughs> A on ma na imię Meduza Official.
<laughs> Tak ma na imię.
No, no, tak na pewno.
Na imię, nazwisko, Meduza Official.
No, Meduza Official. To sobie jak dostaję maile, to jest cześć, jak mamy na przykład, dostaję cześć kolega, bo biorą kolega Ignacy, a na mniej więcej dostajemy cześć mniej.
<laughs> Cześć kolega.
<laughs> Jak te boty ci wysyła.
O nie.
No.
No to co, poddajemy się? Pąków, że nie może.
Dobra.
To jest K, inaczej Vertez i S K K F to trochę przypał.
Florian, ok. Kaluch Kamil, nie wiedziałbym.
Kamil.
Przemek to jest, ok.
Ale dobrze kombinowałem, że Kacper coś na K.
Win przez V po prostu.
No.
Adrian Salomon. So, czy Solomon, on tak jest. I Vertez to jest Bartek, Boże, Bartosz Kwaśniewski, Boże.
Al... O nie!
Aaaa, ale gamon jestem. Dobra, zobaczmy, kto był najbardziej znany. Przemek z pięciu sposobów. W ogóle Przemki był nieznany. Win pewnie przez V, bo pewnie tak jak ja pisałem przez W.
Wszyscy przez V.
Ale patrz, Ponków, że Dominikę wpisaliśmy i Grześka tutaj, widzisz?
No widz Stara Gwardia.
No, proszę bardzo. Zobaczmy w ogóle, jak jest ten. Yy, lepiej niż osiemdziesiąt sześć procent większości osób.
Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo, witam serdecznie. Ej, to dobre, to nie ma wstydu w takim razie według mnie.
Nie ma wstydu, nie ma wstydu.
Nie ma wstydu. Dobra, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, bo Ignacy byście wy, a to był Sebastian, to był Jetpunk. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Dzięki.